Rewolucja odnawialnych źródeł energii w Polsce już się zaczęła. Rozwija się ze względu na rynek, to znaczy niższe ceny odnawialnych źródeł powodują, że e, warto inwestować czy to w panele fotowoltaiczne, czy to w farmy wiatrowe na lądzie. Oczywiście łatwiej jest budować w Polsce panele fotowoltaiczne, bo farmy wiatrowe na lądzie mają ograniczenie w postaci e, ustawy odległościowej, która powoduje, że praktycznie e, trudno jest postawić farmę wiatrową gdziekolwiek na terytorium Polski, wypełniając zapisy tej ustawy. A zatem fotowoltaika może się rozwijać i ona się rozwija. Okazuje się, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku mamy już jeden gigawat mocy elektrowni fotowoltaicznych, czyli takich paneli rozsianych po całej Polsce. Jest to jedna dwudziesta około naszego minimalnego zapotrzebowania na energię. Jeszcze to nie jest przełom, ale świadczy o tym, że nawet bez wsparcia, bez przesadnych dofinansowań może się rozwijać branża źródeł odnawialnych w Polsce, szczególnie właśnie w fotowoltaice, która ma w, ty-, w tej chwili dodatkowe wsparcie w postaci programu Mój Prąd. Rzeczywiście pięć tysięcy złotych na dopłaty do jednej instalacji to też nie jest przełomowa kwota, bo taka instalacja może kosztować dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie jest to przełomowe dofinansowanie, ale zawsze coś. I e, przynajmniej brak zakazu rozwoju energetyki odnawialnej w tym zakresie pozwala jej się rozwijać i będzie tych źródeł coraz więcej. To jednak rodzi kolejne wyzwanie, a jest nim rozprowadzenie energii z tych źródeł po Polsce. Do e, ujarzmienia mocy odnawialnych źródeł energii potrzebna jest rozbudowa sieci przesyłowych i tym będą się zajmować polskie sieci elektroenergetyczne, operator naszych sieci przesyłowych. I jeżeli spojrzymy na Niemcy, czyli takie laboratorium rewolucji energetycznej, to trzeba podkreślić, że Niemcy płacą za rozwój sieci elektroenergetycznych nawet miliard euro rocznie. Czy Polacy są na to gotowi? Muszą być na to gotowi, ponieważ te źródła będą powstawać, czy chcemy, czy nie. Nie uda się ich zablokować z urzędu, będzie ich coraz więcej i trzeba jakoś tę moc rozprowadzić. Więc warto zastanowić się nad jakimś rozwiązaniem, które pomoże rozbudowywać sieć i jest pewna jaskółka e, zmian na poziomie europejskim. Wiadomo, że Komisja Europejska zamierza wspierać cele usieciowienia sieci elektroenergetycznych w Europie. Chodzi o to, żeby Europa była jak najlepiej skomunikowana sieciami elektroenergetycznymi, a skoro Komisja tego oczekuje, to znajdzie też jakieś mechanizmy wsparcia, które będą takie inwestycje dofinansowywać i warto na to liczyć. Polacy też powinni oczekiwać, że dostaną swój kawałek tortu, bo mają dużo do zrobienia.